Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Historii w Muzeum Pancernym. Dziś jestem na tej części ekspozycji, która poświęcona jest polskim siłom zbrojnym. To, co widzicie tuż obok mnie, to armata dwudziestopięciofuntowa, jedna z podstawowych armat, na których polscy artylerzyści walczyli na froncie zachodnim. Po mojej lewej stronie widzicie misia Wojtka, a po prawej stronie przykład jednego z żołnierzy. Tak właśnie wyglądali żołnierze, którzy walczyli w drugim Korpusie Polskim generała Władysława Andersa. Właściwie ta część związana jest głównie właśnie z działaniami czy z historią drugiego Korpusu Polskiego generała Andersa. Ale dziś chciałbym opowiedzieć o misiu Wojtku. Miś Wojtek jest w zasadzie taką legendą czy historią, którą myślę, że znamy wszyscy. Ale zdarza się również pośród osób, które odwiedzają Muzeum Pancerne w Kłaninie, że jednak ta historia okazuje się nieznana. Dlatego być może przynajmniej częściowo przybliżę Wam tak, żebyście zainteresowali się i być może zaczęli nieco więcej czytać na ten temat, być może dowiedzieć się. Część z Was zapewne wie o misiu Wojtku dużo, a ten program dzisiejszy poświęcony jest jakby rozwikłaniu pewnej, pewnej zagadki. Zagadki, skąd wziął się miś, czy skąd wziął się niedźwiedź w polskich siłach zbrojnych. Sytuacja jest oczywiście wielce skomplikowana, jak i skomplikowane i pogmatwane były losy polskiego żołnierza w czasie drugiej wojny światowej. Ale zacznijmy od początku. Może nie od wielkiego wybuchu, ale na pewno od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Polskę na, kiedy na Polskę napadli Niemcy, kiedy na Polskę napadła Trzecia Rzesza. Oczywiście istotą jakby tej historii z misiem Wojtkiem jest to, co wydarzyło się siedemnaście dni później, ponieważ wtedy, jak mówili współcześni, weszły Sowiety. Dzisiaj właściwie w historiografii też używamy czasami takiego sformułowania. Tak naprawdę była to zwykła napaść. Sowieci zaatakowali Polskę. Oczywiście później, w, również w czasie powojennym, w, w okresie P R L u, próbowano na wiele sposobów tę historię czy ukryć, czy jakoś w, okazać inaczej. Tak naprawdę było to zwykłe, zwykła napaść na Polskę bez wypowiedzenia wojny.
Sowieci zajęli wschodnią część Rzeczypospolitej. Wschodnią część Rzeczypospolitej, na której mieszkało około trzynastu do czternastu milionów Polaków i wśród nich około trzystu tysięcy, a historycy szacują, że nawet do miliona w ciągu najbliższych miesięcy okupacji sowieckiej Sowieci wywieźli na wschód. Były takie cztery wielkie deportacje, które odbyły się w lutym, w kwietniu, w maju czterdziestego roku i później przed samą napaścią Niemców na Związek Sowiecki w maju czterdziestego pierwszego roku. Tak jak mówię, historycy oceniają, że nawet około miliona Polaków zostało wywiezione na wschód. Co to byli za Polacy? To byli między innymi ludzie, którzy, przede wszystkim ludzie, którzy byli dla systemu sowieckiego w jakiś sposób niewygodni, czy wręcz uznawani za wrogich. To były na przykład rodziny oficerów pomordowanych już w tamtym czasie, wiosną czterdziestego pierwszego roku przecież odbywały się tak zwane mordy katyńskie, bo przecież, bo przecież te, te, ta zbrodnia wojenna miała miejsce w różnych miejscach kaźni. Natomiast określamy ją jako zbrodnia katyńska. Wtedy Sowieci wymordowali kilkadziesiąt tysięcy polskich oficerów. Do dziś tak naprawdę nie wiemy, jaka była dokładna ich liczba. Nie wiemy, gdzie, nie, nie wiemy, gdzie wszyscy są pochowani. Oni oczywiście mieli rodziny. Te rodziny zostały przez Sowietów odnalezione i w taki bestialski sposób, o tym na pewno wielu z Was słyszało, o godzinie wczesnej, szósta rano, piąta rano, kolby do, walące do drzwi, Sowieci wchodzący do mieszkań, domów i nakaz szybkiego spakowania się. Macie pięć minut na to, żeby się spakować i wyjeżdżacie na wschód. I wtedy właśnie Polacy w, wagona, w wagonach bydlęcych byli kierowani na tak zwany Sybir, gdzieś daleko, na Ural, ale też na przykład do Kazachstanu. Tam w bardzo trudnych warunkach najczęściej pracowali na przykład w kopalniach, czy też w jakichś łagrach, kołchozach, sowchozach. Wszędzie tam, gdzie traktowano ich po prostu jako tanią siłę roboczą, jako niewolników, gdzie umierali. Zresztą wielu, wielu Polaków nie przeżyło już samej podróży na wschód, bo przecież ta, te trasy, którymi jeździły te bydlęce wagony, usiane są bezimiennymi grobami Polaków. Jak z tej historii przechodzimy do Misia Wojtka? Otóż jak wiecie, w czerwcu, dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Sowieci doznali porażki, upokorzenia ze strony niemieckiej. Niemcy napadły na, na Rosję sowiecką w tak zwanej operacji Barbarossa i wtedy właściwie dla Polaków otworzyły się, otworzyło się pewne, jak mówią himalaiści, okienko pogodowe.
Coś mogło się wydarzyć. Dla nich na pewno coś dobrego, bo Sowieci e, chcieli Polaków po prostu pomordować w tych kołchozach, sowchozach i innych miejscach kaźni. Polacy byli dla nich zbędni. Należało ich wywieźć, wykorzystać i po prostu zniszczyć. Zatem dla Polaków otworzyło się, otworzyła się jakaś szansa. I wtedy rzeczywiście bardzo szybko, bardzo szybko rząd polski na uchodźstwie z, jakby mm, spróbował tę sytuację wykorzystać. Już trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku podpisano tak zwany Układ Sikorski-Majski, nazywany przez ówczesnych Układem Sikorski-Stalin, bo to przecież między, między przywódcami państw tak naprawdę ten, ta umowa została podpisana. Na mocy tej umowy Stalin zobowiązał się wypuścić Polaków z, z niewoli. Oczywiście robił jakby N K W D, tamtejszy system sowiecki, robił to oczywiście w taki sposób, aby tych Polaków wypuścić jak najmniej. Tych zdrowych, tych, którzy, których mogli pracować, tych, których można było wcielić do armii sowieckiej, pozostawiano. Nawet nie informowano ich o tym, że taki układ został podpisany i jakby oni nie mogli trafić do miejsc formowania się, bo na mocy tamtych układów również zobowiązano się do, Stalin zobowiązał się do sformowania polskiej armii na wschodzie. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku dowódcą formujących się oddziałów został zwolniony z, ówcześnie z Łubianki generał Władysław Anders. Polska armia na wschodzie powstała, była formowana w Buzułuku, Tockoje, Tatiszczewie na wschodzie, następnie została przeniesiona na, na tereny Uzbekistanu i Kazachstanu, a stamtąd wiosną czterdziestego drugiego roku, prze-, między innymi przez Morze Kaspijskie, już wtedy około sześćdziesięciu tysięcy żołnierzy i około czterdziestu tysięcy cywilów zostało przetransportowanych do Iranu. Iranu, właściwie Persji, bo wtedy nazywało się to Persja, który był pod panowaniem Brytyjczyków. Z tych sortów mundurowych sowieckich Polacy otrzymali sorty mundurowe brytyjskie, przydziały brytyjskie, wikt i opierunek, można powiedzieć, dzięki naszym sojusznikom z Wielkiej Brytanii. I wtedy wreszcie poczuli wolność, wreszcie mogli odetchnąć pełną piersią, mogli poczuć się wolni, wyswobodzeni przez generała Andersa z tej strasznej ziemi sowieckiej.
I tam w Iranie doszło do pewnej ciekawej sytuacji. Otóż w kwietniu czterdziestego drugiego roku idący drogą żołnierze polscy zauważyli małego chłopca, który trzymał na rękach małego niedźwiadka. Prawdopodobnie matka tego niedźwiadka zginęła z rąk kłusowników, a Polacy za tabliczkę czekolady odkupili od tego małego chłopca tego, tegoż właśnie niedźwiadka. Nadali mu imię Wojtek i wcielili go niejako do swojego oddziału. A cóż to był za oddział? To była kompania transportowa, dokładnie dwudziesta druga kompania zaopatrywania artylerii, a więc te oddziały tyłowe, które zapewniały między innymi amunicję, żywność czy, czy wodę na pierwszą linię. A, a zatem żołnierze, kierowcy wyposażeni w ciężarówki, ciężarówki przewożące różne, różne duże sprzęty, mieli taką możliwość, aby tego niedźwiadka zaadoptować. Niedźwiadek rósł, aż w końcu razem z polskimi żołnierzami z Persji przez, przez Palestynę, przez Egipt trafił do, do Włoch. I tam rozpoczęła się dramatyczna przygoda y, polskiego niedźwiadka. A właściwie syryjskiego niedźwiadka, no ale już wtedy, ale już wtedy polskiego. W maju czterdziestego czwartego roku wziął miś Wojtek, ówcześnie już kapral Wojtek, udział w bitwie o Monte Cassino. I tam narodziła się pewna legenda. Legenda o tym, że miś Wojtek nosił skrzynię z amunicją. Tak było nie do końca. Taka jest legenda, że faktycznie te skrzynie, że on pomagał żołnierzom ładować skrzynie na ciężarówki, które następnie były dowożone na pierwszą linię. Rozmawiałem z jednym z ostatnich wówczas żyjących żołnierzy dwudziestej drugiej Kompanii Zaopatrywania Artylerii, profesorem Wojciechem Narębskim, który wyjaśnił mi, że oczywiście historia misia Wojtka jest owiana pewną legendą związaną z tym, że on pomagał nosić amunicję. Owszem, nie można zupełnie powiedzieć, że nie, że tak nie było, że ktoś to wymyślił. Miś Wojtek był zwierzęciem, zwierzęciem bardzo przyjaznym, które chciało nawiązywać jak najlepsze relacje ze swoimi opiekunami i on często tym opiekunom bawił się z nimi, chciał im również pomóc. I pewnego razu zepchnął skrzynię z ciężarówki, tak opowiadał mi profesor Wojciech Narębski, zepchnął skrzynię z ciężarówki, zrobił to dla, za-, dla zabawy, była to oczywiście bardzo ciężka skrzynia. Następnie Gdzieś tam też potrafił jakąś skrzynię przepchnąć, więc był czasami rzeczywiście wykorzystywany do takich, do takich prac fizycznych. A ten dwustutrzydziestokilogramowy niedźwiedź syryjski był faktycznie bardzo, bardzo silny. Natomiast nigdy tej siły nie używał w stosunku do swoich, do swoich opiekunów. Zawsze był niezwykle sympatycznym zwierzakiem i nigdy nie zrobił nikomu krzywdy. Po bitwie o Monte Cassino oczywiście oddziały polskie walczyły między innymi o Ankonę, następnie o Bolonię już w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a później zostały przetransportowane do Wielkiej Brytanii. No i niestety w Wielkiej Brytanii przepisy już nie były wojenne, przepisy były już cywilne. Niedźwiedź, potężny niedźwiedź nie mógł przebywać w siedliskach ludzkich, należało go umieścić w ogrodzie zoologicznym. I umieszczono go faktycznie w ogrodzie zoologicznym w Edynburgu, gdzie dożył sędziwych lat i zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, właściwie do końca odwiedzany przez swoich opiekunów, przez żołnierzy drugiego Korpusu Polskiego. Taka jest historia Misia Wojtka. Mam nadzieję, że chociaż trochę, chociaż wiem, że było dużo tych faktów historycznych, mam nadzieję, że chociaż trochę wyjaśniłem Wam, skąd niedźwiedź Wojtek wziął się w strukturach drugiego Korpusu Polskiego. Będziemy jeszcze wracać do tego tematu, będziemy wracać do tematu Misia Wojtka, będziemy wracać do tematu armaty dwudziestopięciofuntowej, bo to również bardzo ciekawa historia, bardzo ciekawa historia przede wszystkim polskich artylerzystów. Mam nadzieję, że będę mógł Wam opowiedzieć również o kilku artylerzystach polskich, których spotkałem na swojej drodze, z którymi rozmawiałem, więc będzie na pewno kilka historii z frontu. Tymczasem do zobaczenia w kolejny poniedziałek o godzinie dwudziestej w kolejnym odcinku historii w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Do zobaczenia.